W niedzielny wieczór zapraszam do tekstu, który czytam w drugim liście apostoła Pawła do Tymoteusza w pierwszym rozdziale, 10. wierszu. Jezus Chrystus śmierć zniszczył, a życie i nieśmiertelność na jaśnie wywiódł przez Ewangelię. Moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale jestem nieśmiertelny. Nie dzięki sobie, nie dzięki jakimś supermocom, które mógłbym mieć, ale dzięki Chrystusowi. Jezus Chrystus śmierć zniszczył, a więc nie ma już śmierci. Jesteśmy tymi, którzy żyją. Nie ma już śmierci. Życie i nieśmiertelność na jaśnie wywiódł Chrystus. Dlatego możemy żyć. Możemy żyć pełnią życia. Dlatego życie jest naszym udziałem. Nie śmierć, lęk, obawa, trwoga, ale życie, a więc słońce, radość, nadzieja. Wszystko to, co sprawia, że nasze życie jest gorące. Wszystko to, co sprawia, że chce się nam żyć. Jesteśmy nieśmiertelni. W Chrystusie jesteśmy nieśmiertelni. Nikt ani nic nie może nam zaszkodzić. Nic nie odłączy nas od miłości Chrystusowej. Ani przyszłość, ani przeszłość, ani teraźniejszość, ani moce, ani aniołowie. Jesteśmy nieśmiertelni. Jesteśmy przeznaczeni do życia. Żyjmy więc, a nie udawajmy, że żyjemy. Żyjmy, uśmiechajmy się jedni do drugich. Bądźmy życzliwi, dzielmy się miłością. Nie bądźmy smutnymi chrześcijanami, ale bądźmy tymi, którzy wiedzą o sobie, że żyją, bo dzięki Chrystusowi są nieśmiertelni. Zostańcie z Bogiem. Dobrej, spokojnej nocy Wam życzę.